Dotychczas nieumiejętna, niezdarna, skryta, Jagna ukazała całą siebie przed jego obliczem. Jego czy może bogów? Chciał odwrócić wzrok, ale nie potrafił. Dlaczego ona to robi? Po co tak czaruje? Po co to, to dręczy? Jego dręczy? Dragan zmusił się do odwrócenia wzroku, choć uczynił to z rozdzierającym bólem. Aż tak zawładnęłam jego duszą. Czarownica. Złościła go, drażniła, wyprowadzała z równowagi. Nie miał powodu, by dać się prowokować. Nie miał po co się pchać w palące płomienie. Dragan szukał wzrokiem innych dziewczyn. Zawahał się nim o inne uśmiechy, inne pozbawione wyrazu tańce, włosy. Jego serce targane niewytłumaczalnym gniewem zaczęło się uspokajać. Dragan zaczekał, aż Jagna w końcu pójdzie do domu i przestanie go dręczyć. Pozba- rozpo- pozbawiłaś Dragana równowagi ducha. <gasps> Odolan! Odolan! O matko, Odolan mi się przygląda. Odolan, Odolan seks, serio. Ogo, Odolan seks. Był jednak jeszcze ktoś, kto nie spuszczał z niej wzroku, z niej oczu. Odolan wcześniej jej nie, nie zauważył. To znaczy, owszem, jej twarz była mu znajoma, ale dziewczyna nie kojarzyła mu się z niczym szczególnym. Nie miała wobec w sobie nic, co mogłoby go zainteresować. Jagna zawsze wydawała się zbyt obojętna, zbyt odległa, zbyt poprawna. Nie można jej było zaciągnąć w ciemny kąt, nie można jej było szeptać do ucha pustych, słodkich, czasem zbyt gorących słówek. Taka kobieta jak ona nie przyszłaby mu paść do stóp, a zarazem nie miała w sobie nic buntowniczego, nic drapieżnego, wyzywającego. Jagna nie była ani uległa, ani niepokorna. Była jak rzeka, która okrążała jezioro, nie chcąc stać się częścią niczego innego. Odolan pochylił głowę, odwracając się do przyjaciela, ale nie spuszczając wzroku z dziewczyny. Kto to jest? Córka hodowcy bydła. Ka- Kanmił. Kanmił. Już się mną zainteresował. Jak ma na imię? Podoba ci się? Spytałem o imię. Jagna, o ile mi pamięć nie myli. Odolan milcząc, nadal obserwując tańczącą dziewczynę. Nieświadomie zgładził róg poduszki, popadając w zadumę. Nie widziałem wcześniej, żeby tańczyła. Możesz z nią porozmawiać. Odolan uniósł usta w uśmiechu. Nie. A, poczeka, poczeka. Na odpowiedni moment. Po co miałby to robić? Jagna jeszcze go nie zainteresowała. Jeszcze. Widzicie, jemu więcej potrzeba. Żeby go zdobyć, trzeba tutaj postarać się. Mimo to ma na ciebie oko. Zauważyłam, że właśnie tak to się... Ktoś jeszcze na mnie patrzy? Oj, Jaguś, Jaguś, Jaguś. Wokół tańczyli młodzieńcy, wykrzy... wykrzykujając modlitwy, wypełniając otaczającą przestrzeń y, swo... swoim entuzjazmem. Zatracone w pląsach ciało starało się, stało się gorące, topiące od bliskości ognia. Jasne błyski migotały w jej oczach za każdym razem, gdy Jagna zerk- zerkała na ognisko. Nie zauważyła więc, że Tola przestała właśnie tańczyć, patrząc na nią z poważnym, zakłopotanym wzrokiem. Więc zapiszemy sobie kaskadkę jako Jaguś, żeby tak skrótowo, więc będzie po prostu Jaguś i T.
Porzucone, złamane serce Toli ratował już tylko taniec. Jej wyjątkowy zachwyt budziło jej kobiece ciało, je, jego łuki i plastyczność. Uwielbiała patrzeć na siebie w lustrze, obserwować, jak ciało podporządkowuje się jej ruchom. A teraz Jagna, niczym strumień lodowatej wody wylany na głowę, na nowo ją natchnęła. Tola patrzyła na jej biodra, ramiona, odsłoniętą szyję, zastanawiając się, jakim cudem i wcześniej tego nie zauważyła. Jagna mogłaby zostać tancerką, mogłaby zdobyć każdego, gdyby tylko wiedziała, jaka jest piękna, kiedy myśli, że nikt na nią nie patrzy. Zadziwiłaś, Tola. Jagna zatrzymała się, próbując złapać oddech. Sukienka przykleiła się do jej ciała, gęsta, gęsia skórka obsypała ją za każdym razem, gdy wiał wiatr, kąsając jej wilgotną skórę. Jagna postanowiła nieco odsapnąć, więc odeszła na bok, na nikogo się nie oglądając. Ten wieczór zaczynał jej się podobać. Nadszedł czas wyboru dziewczyny, którą należałoby przebrać w białą sukienkę. Bogna. Ona tu jest, wiecie, królową. Pod największe autorytety i najwięcej na nią uwagi zwracają. Młodzieńcy zaczęli wykrzykiwać imiona kandydatek, a dziewczyny chichotały i same się zgłaszały. Dlaczego nie wejdziesz do kręgu? Jagna podniosła głowę, witając przyjaciela uśmiechem. A ciebie dlaczego tam nie ma? Zamiast odpowiedzieć, chłopak usiadł obok niej i wyciągnął zmęczone nogi. Tak pięknie tańczyłaś, dlaczego wcześniej nie pokazałaś się od tej strony? Milan? Dopiero teraz mi się udało. Wcześniej tańczyłam przed owcami. Włochu ci się przygląda. Włoch od dłuższego czasu. Jagna wdążała, podążała za spojrzeniem Milana. Napotkała czarne oczy Odolana. Hmm. Gustaw po, pół, półleżał, rozłożony na poduszkach i władczo rozpostartymi ramionami. Gdy Odolan spostrzegł, że Jagna na niego patrzy, nie odpuścił wzroku. Podoba mu się. Poczuć zmieszanie. O co mu chodzi? Nie wiem, ciebie, ciebie chciałam o to zapytać. Patrzy na ciebie tak, jakby chciał cię pożreć. Nie pleć bzdur. E, poczułaś się nieswojo pod spojrzeniem Odolana. Bogna pisnęła ze szczęścia, wyciągając ręce ku niebu, by przygotowano ją w białe szaty. Dziś w nocy będzie tą dziewczyną wyjątkową. Oj, Bogna, Jagna znów spojrzała na Wołocha, prawie się wzdrygnęła, gdy zdała sobie sprawę, że nadal ją obserwuje. Nawet teraz, gdy cała uwaga wróżbity powinna być skupiona na Bognie, kobiece, kobiecie, która miała stać się symbolem tego wieczoru, on wciąż patrzył na nią. Niesamowite. Jagna mimowolnie potrząsnęła głową, odtrącając niemy monolog Odolana. Może miał widzenie, w którym byłam, tylko o czym ono mogło być? No ona tutaj nie może, wiecie, na razie tak otworzyć, musi być taka niedostępna, taka nieotwarta, taka nie można jej szeptać do ucha, taka, wiecie, inna. Jagna nie od razu zauważyła, że ona się nie chce zakochać nigdy, ona, wiecie, ma inne cele niż zakochywanie się, ale czy to nam się uda, moi drodzy, czy to nam się uda? Jagna nie od razu zauważyła, że Milan nerwowo miętosi ręce. Zawsze tak robił, gdy chciał jej coś powiedzieć, ale nie miał na to odwagi. O co chodzi? Hę? No już, mów. Chyba się zakochałem. Milan y, uniósł kącik ust w sze, y, szerokim trochę nieprzytomnym uśmiechu, jakby go coś odrzucało. Zakochałeś się? Jagna powstrzymała kwaśny grymas na twarzy. W kim? Jej rodzice nie chcą, żebyśmy byli razem. Poprosiła mnie, żebym nikomu nie mówił. Nikomu nie powiem. W porządku, ale podzielisz się ze mną sekretem. Eee...
W porządku, najważniejsze, że jesteście szczęśliwi. Najważniejsze, że jesteście szczęśliwi. Milanowi z radością zaświeciły oczy. Jeszcze jak. A ona też się w tobie zakochała chyba. Volrad... O nie, tylko nie ten brzydal. Pochmielony już miodówką i wolny od bębna, który podrzucił. Proszę, nie róbcie z Volrada Lee. R C, jeśli mnie słyszycie, planetu Alice, nie róbcie z Volrada Lee, bo jest paskudny z wyglądu. W sensie, jak komuś się podoba, to chill, nie? Chill, ale naprawdę, no, nie polecam takiego zabiegu. Podrzucony innym muzykantom błąkał, błąkał się chwiejnym krokiem między rzędami świętujących. Położył dłonie do ust i krzyknął. Hej, Nicza, zatańcz dla nas. Bogna, która przed chwilą trysknęła radością, nagle zaczęła przypominać burzową chmurę. Przycisnęła się gniewnie przez zgromadzonych i pchnęła Volrada w pierś. Niech cię Czarnobóg, Czarnobóg pożre za twój parszywy ozór. Daj spokój, co takiego powiedziałem? Bogowie mi świadkiem, że to prawda. Lepiej świętuj zamiast się upijać, tylko na siebie spójrz, nigdy ci nie dość, żłobiesz do oporu jak o opój. Tola próbowała uspokoić Bogna. Nie złość się, upił się, nie warto go słuchać. Ja jestem pijany, a ty nie, więc nie tańcz. Bogna wydała z siebie cichy, ale źle wróżący dźwięk, który nie przypominał ani pomruku, ani przekleństwa. Wyczuwam bliźniaczymi instynktami, że coś jest nie tak i wyglądał na to, że zaraz się na niego rzuci. Dragan jednak złapał ją za rękę i delikatnie odciągnął na bok. Starczy. Chcesz dostać w pysk, Volrad? Może i chcę. Kto przeleje pierwszą krew, zostanie pobłogosławiony przez Pe- Peruna. On jest straszny, serio. Perun jest najwyższą istotą w boskim panteonie, bo bogiem gromów i błyskawic. Jak Zeus! Ty, jak Zeus! Nie kuś losu. Dość tego. Tola stanęła między Draganem i Volradem. Zatańczę, jeśli zagrasz. Będę zaszczycony. Jak nie zauważyła, że zerwała się z miejsca, obserwując kłótnię. Milan delikatnie pociągnął ją za ramię, by usiadła z powrotem. Bogna zawsze wdaje się w awantury, a Dragan zawsze jej broni. Volrad wrócił do bębna. Bognie złożono wianek i miała teraz tańczyć z Tolą. Obie zaczęły krążyć wokół ognia, najpierw powoli, a potem coraz szybciej, aż pędziły, jakby gonił ich sam Czarnobóg. Dzikie, subtelne, niczym spłoszone sarny przemykające przez pole. W ich ruchach dało się dostrzec walkę o życie. Niesamowite było to, że obie potrafiły się jeszcze poruszać jak zwykłe ziemskie istoty, zamiast na zawsze pogrążyć się w tym niepokrom, niesposkromionym chaosie rytualnego tańca. Nagle Bogna przystanęła, spoglądając gdzieś w dal, w mroku, do którego nie docierał ciepły dotyk ognia. Oj, Bogna, jak próbowała odszukać wzrokiem to, co wy- wyrwało się takie wrażenie na jej siostrze, ale nie widziała nic poza niewyraźną granicą mgły. Co się z nią dzisiaj dzieje? Też chciałabym wiedzieć. Ten dziwny stan zaraz jednak minął i Bogna znów popędziła za Tolą. Niczym opętane kręciły głowami, tupiąc nogami w rytm bębnów. Jeszcze jestem dzisiaj jakaś nerwowa, choć wcale nie mam ku temu powodu. Odblaski ognia tańczyły na twarzy Volrada, podkreślając ciemne kontury jego poważnego, wyrzeźbie, wyrzeźbiałego już oblicza.
Milczące, rozproszone światło drgnęło w takt rwanych wibracji instrumentu. Nadgarstki muzyka, jakby podkreślając swoją moc, odpalały się nad tym tam tympanon, znowu mi się kojarzy z tampon, z siłą zdo... Tympanon. Co to za słowo? Ja pierniczę. Z siłą zdolną zrodzić echo w najgłębszych czeluściach ziemi. Kochani, sprawdzimy. Tympanon. Jest to detal ar- architektoniczny. W architekturze klasycznej terminem by tył określono wewnętrzne trójkątne pole pomiędzy grymsami frontu i gładkie lub wypełnione rzeźbą stanowiące charakterystyczny element budowli Grecji. Aha, coś z architekturą, no dobra. Chociaż myślę, że w naszej historii to chyba coś innego. Wewnętrzne pole trójkąta frontu, gładkie lub wypełnione rzeźbą, stosowane w architekturze klasycznej. Okej, dobra. Opadały na tympanon z siłą zdolną zrodzić echo w najgłębszych czeluściach ziemi. Nie wiem, czy w ogóle dobrze wpisałam to słowo. Jednakowe, nieprzerwane uderzenie wprawiały w trans, porywały w nierzeczywisty wymiar chaotycznych obrazów, miraży i ekstazy. Tempo nieustannie rosło. Ostatnie, najpotężniejsze uderzenie dzwoniły wszystkich w uszach niczym rozdzierający ciemność błyskawice. Wolrad opuścił wyczerpiane ramiona, sięgnął po kufel i dopił resztę sfermentowanego miodu. Pot, miód z piwem. Mot, pot spływał mu po twarzy, a piersi unosiły się szybko i zarazem ciężko. Pił i patrzył na Tolę, która zamarła, mierząc go równie zmęczonym wzrokiem, oddychając tak samo gwałtownie. Żal mi jej. Tola odrzuciła do tyłu swoje ogniste loki i opuściła grono z tancerzy. Niemal ją wykończył. Pójdę ją pocieszyć. Bogna jeszcze nie zauważyła, że Tola sobie poszła. Nie chcę, żeby się zdenerwowała. Za dużo myślisz o uczuciach Bogny. Daruj sobie. Jagna pokazała mu język i poszukała dziewczyny wzrokiem. Tola siedziała na wiszącej na drzewie huśtawce. W pobliskiej huśtawce, na pobliskiej. Jaka samotna. Jagna podeszła do niej, stąpając ostrożnie po ziemi. Nie chciała jej przestraszyć ani spłoszyć. Mogę? Pewnie. Ale ładnie razem tutaj wyglądamy. Ty, zajebista na miniaturkę. Tola uśmiechnęła się wyraźnym, szybkim ruchem warg, tak mechanicznym, że nie umknęło to nawet jej samej. Spróbowała wypaść lepiej, więc już spontanicznie jej zapytała, jak ci się podobał nasz taniec? Bogowie musieli go docenić. Przytaknęła zadowolona, dotknęła swojej piersi, jej palce wciąż drżały. Tola nie mogła skończyć tańca, dopóki Wolrad nie przestał grać. Była zmęczona, ale nie chciała tego po sobie pokazać. Nie przejmuj się Wolradem. Tola spojrzała na dziewczynę z nieoczekiwanym gniewem. Nie chcę twojego współczucia, prędzej ty go potrzebujesz. Jagna uśmiechnęła się krzywo. Tola aż się wzdrygnęła, widząc tak chłodną reakcję. Niby dlaczego jej, jeśli można wiedzieć? Niczego nie potrafisz. Ty! Tola chciała ugryźć się w język, ale poturbowane ego i bolesna uraza zamieniły się w jad, który poczuła i ona. Może i tak, ale to nie ma z wami żadnego związku.
Czyli to? Wszystko ci jedno? Chcę pomóc, jeśli mogę. Mogłabyś być milsza. Nie o to mi chodzi. Nie obchodzi cię, co inni o tobie myślą? Yy, bynajmniej w tej historii nie. Nie wiem, co oni o mnie myślą i my w ogóle w to nie wnikam. Tola zabujała się z rozdrażnieniem na huśtawce, a ty chyba bardzo się przejmujesz tym, co myślą o tobie inni. Za bardzo. Czasami lepiej mieć wywalone. Sznury zeskrzywiały, ciągnąc się grubą gałąź w dół. Najważniejsze to ty o sobie myślisz, mała. Bzdura, właśnie, że wnikasz. Inaczej nie uciekłabyś przed ludźmi. W takim razie dlaczego nie uciekasz, uciekasz ty? Tola chciała coś odpowiedzieć, ale zabrakło jej słów. Zaczęła się huśtać tam i z powrotem, przyciągając wzrok towarzyszki. Jagna z ciekawością patrzyła na jej profil. Tola miała piękną, delikatną twarz, nieodłączony wyraz lekkiego przestrachu w oczach. Była piękna nawet wtedy, gdy marszczyła brwi lub stroiła grymasę. Cały jej magiczny urok ujawnił się jednak dopiero w tańcu. Jej rude włosy płonęły, wznosząc się ku niebu i opadając niczym sprężyny. Jej małe, ale jędrne piersi falowały w takt podskoków. Małe, ale jędrne piersi. Dobrze, mamy tutaj bardziej szczegółowe opisy. Tego chcieliśmy. A obojczyki wystawały tak bardzo, że niemal przebijały delikatną śnieżno-białą skórę. Szczupła, ale okej, dobra. Jagna jeszcze nigdy nie rozmawiała z Tolą tak długo i zawsze jednak trochę ukradkiem obserwowała ją w tańcu. Nikt nie tańczy lepiej niż ona. Nawet Bogna. Jagna przyłapała się na myśli, że podoba jej się szorstkość Toli i choć dziewczyna tylko nieznacznie opuściła swoją codzienną maskę, można było za niej dostrzec jej prawdziwe oblicze. Nieźle dziś ta zatańczyłaś. Tola powiedziała to lekko z nadętymi ustami, więc jej słowa zabrzmiały jak wyrzut. Dziękuję. Mokosz nie obdarzyła cię talentem, ale gdybyś się postarała, mogłabyś zostać tancerką. Mokosz jest boginią podwładności i władczości mroku, decyduje o losie ludzi. Widzę, że tu dużo będzie o bogach. Naprawdę tak sądzisz? Pewnie. Czyżbym z powrotem przydziewała maskę? Kiedy z jej ust płynie prawda, a kiedy słodkie kłamstwo? Miło wam się ze sobą rozmawiało. Tola zmarszczyła brwi, spoglądając gdzieś w tłum. Bogna płacze. Siostra stała obok Dragana. Chcesz mojej śmierci? Nie wypowiesz słów, których nie rozumiesz. Nie wypowiadaj słów, których nie rozumiesz. O cóż się kłóci, o cóż się kłócili? Dragan próbował ją zatrzymać, ale Bogna wyrwała się i uciekła. Pójdę po nie, do niej. Przytul ją ode mnie. Jagna puściła jednak jej słowa mimo uszu. Biegnij. Bogna obejmowała drewniane bożka, mrużąc zamknięte powieki, szeptała coś bardzo szybko. <clears throat> Oj, Bogna, łzy spływały jej po policzkach. Co mam zrobić? Otrzyj jej łzy, skrytykuj Dragana. Otrzyj jej łzy. Jagna czule starła ślady smutku z siostrzanego policzka. O co wam poszło? Bogna odwróciła się od siostry. Masz szczęście, nawet ci zazdroszczę. Czego? Droga współczucia, przyjmujesz świat takim, jakim jest. Słuchaj, kochanie. Yy, tak jak było w Cinderella dwa tysiące piętnaście. Nie przyjmuj świata takim je... Widziała świat.
Nie takim, jakim jest. Ela widziała świat nie takim, jakim jest, ale takim, jakim może być. Uczucia innych nie budzą w tobie gniewu. Nie doszukasz się w ludziach tego, czego w nich nie ma. Nawet nie przyjdzie ci do głowy pomyśleć o tym, jakie wrażenie robisz na innych. Chcesz być pożyteczna, a nie potrzebna. A czy to nie to samo? Nie, w ogóle. Mówisz o tym tak, jakby to było coś dobrego. W oczach Bogny znów zabłysnęły łzy, ale potrząsnęła głową, żeby je powstrzymać. Kocham cię, Jagna. Przytuliła siostrę, tuląc mokre policzki do jej włosów. Jagna poczuła się zagubiona. Nie rozumiała, co niepokoi Bogna. Nie wiedziała, co powinna powiedzieć, by ją uspokoić. Czym prędzej zakończyła tę rozmowę. Jesteś moją siostrą, bliźniaczką. Moją siostrą. Nie mam nikogo tak bliskiego jak ty. Co mam jej powiedzieć? Zgadza się. Bogna ujęła jej dłoń i wyszeptała lękliwie z przyjęciem niczym przysięgą. Nigdy przenigdy cię nie opuszczę. Wierzysz mi? Co ją naszło? Co ją tak zaniepokoiło? Oczywiście, że ci wierzę. Bogna zaśmiała się przez łzy i przytuliła siostrę. Dzisiaj jest zły dzień, prawda? Tu ty też zauwa... No tak, siostrzany instynkt bliźniaczy. Bogna ścisnęła jej szyję tak mocno, że Jagna zaczęła dyszeć, próbując złapać oddech. Ci, ci, nie chcę już rozmawiać o złych rzeczach. I znów rozległo się dudnienie bębnów, zapraszając wszystkich do krokowodu. Chodźmy, noc zbliża się ku końcowi. Bogna zaprowadziła siostrę do reszty świętujących, pozbawiając ją szansy na zadawanie kolejnych pytań. Młodzież krążyła wokół ogniska, którego płonące języki unosiły się w górę, falując nad ich głowami. Bogna wyciągnęła z uśmiechem dłoń. Chwyciły się za ręce siostry, dołączyły do ludzkiego strumienia. Ich kroki niczym uderzenia kowalskiego młota, spadając na ziemię z olbrzymią siłą, by zarazem potem się unieść i przesunąć w bok. Ludzie tańczyli wokół płomieni, wykonując kolejne rytmiczne okrążenia w nieskończonym zaklętym korowodzie. Dźwięki przestarałych instrumentów wnikały pod skórę i ściskały serce, dostosowując jego bicie do wygrywanego przez nie rytmu. Były wiatrem, cichym jeziorem, płonącą świecą. Twarze świętujących mieniły się w świetle księżyca, odbijając blask bacznego spojrzenia bogów. Jagna wybuchła dźwięcznym śmiechem, jakby w gorączce, ale jej głos zagłuszały okrzyki innych. Ha! Posłuszny głosowy to, Toli krokowód ruszył w innym kierunku. Dziewczyna prowadziła tancerzy, nadając pochodowi tętno. Jagna poczuła, jak zaczyna kręcić jej się w głowie. W mistycznym transie przestała zwracać uwagę na twarze, widziała tylko światło i ognia. Upojne, niewrotne, niczym przedśmiertna gorączka, świętowanie nosiło znamiona przyprawianego o obłęd odurzenia. I kiedy Jagna w końcu otworzyła oczy, roześmiała się wokół jej dłoni ściskały czyjeś palce. Budząc się ze snu, wyrwała się z korowodu, zrobiła kilka kroków w tył, rozglądając się dookoła. Bogna? Jej siostry nigdzie jednak nie było. Bogna! Gdzie ty jesteś? Cholera. Jagna zaczęła wodzić rozbieganym wzrokiem po rozgromadzonych. Wszyscy byli już do tego stopnia pochłonięci ekstatycznym tańcem, że w ogóle nie zwracali na nią uwagi. Gdzie ona się podziała? Przycisnąwszy dłoń do piersi, próbowała uspokoić swój nierówny oddech. Mam już dość, na dzisiaj wystarczy. I znów się cofnąwszy o kilka kroków, odwróciła się na pięcie i pognała do domu.
Za dużo. Drzwi histerycznie zaskrzypiały. Jagna weszła ostrożnie do głównej izby, zaczęła cicho wołać, próbując dostrzec w mroku znajomą sylwetkę. Bogna? Ciemność złowieszczo milczała i wtedy dziewczyna, pokonując schody w kilku długich susłach, weszła na górę. Ale gdzie Bogna? Łóżko okazało się puste. Bogny nie było w domu. Czyli nadal tam jest tam. Pewnie zabawia się z jakimś chłopakiem, wypiła zbyt dużo miodu, zatraciła się w tańcu. Płacze przy łóżku. Jagna podeszła do, do okna, wzniosła oczy ku niebu. No ona też miała zły dzień, też bliźniaczy instynkt dzisiaj miała taką wrażliwość. Może powinnam jej poszukać. To źle wróży. Po raz kolejny przypomniała sobie swój sen. Zaczynała mieć tego dość. Co za natrętny sen, precz z mojej głowy. Przyćmione gwiazdozbiory sunęły po mrocznym nieboskłonie, zmierzając do innych światów, ale Jagna wiedziała, że mogą do nich dotrzeć. Jutro o tej samej porze przywrócą na swoje miejsce. Jagna poczuła dreszcz. Samotna gwiazdka, przecinając granatowy firmament, powoli, ale nieuchronnie spadała. Jej blask, kiedyś tak jasny i odwieczny, teraz coraz bardziej matowiał. Niczym pożegnalny krzyk w milczącym mroku bezskutecznie błagał o ocalenie, zagubiony w bezgranicznej przestrzeni głos. Przepadła dusza. Jagna wyszeptała te słowa na głos. Jej drżące serce załomotało głośno pod żebrami. Ogarnął ją chłód. Miała wrażenie, że jej skronie ścisnęło się w imadle, tak żeby do głowy nie zakradła się ani jedna myśl poza tą jedną. Ktoś umarł. Jagna wpadła z izby, zbiegła po schodach i wskoczyła na podwórze. Nie. Wioska była pusta i bez życia. Mroczna mgła wylała się z efemerycznych brzegów i niosąc teraz cienką warstwę po ulicach. Bogna! Jagna poczuła niepokój, ale wciąż była pewna, że znajdzie swoją siostrę. Nie mogło być inaczej. Bogna! Mgła uparcie zasłaniała horyzont. Zarysy domów i drzew stały się wyraźne dopiero wówczas, gdy Jagna do nich podeszła. Biegła do zaułka i do, od zaułka do zaułka i zaglądała na kolejne podwórze, wsłuchając się w grobową ciszę. I wtedy ujrzała coś, co jeszcze nie zabrało kształtu, coś, co leżało na ziemi, przypominając kawałek na nieroztopionej zaspy. Jagna powoli podeszła. Nie. To nie może być prawda. Siostrzycko. Siostrzyczko. Bogna. Bogna leżała bez ruchu, trupio blada, zastygła niczym woskowa figura. Mgła wstąpiła do przodu, jakby chciała ją popchnąć, ale cofnęła się, gdy Jagna się zbliżyła. Bogna, jej siostra, siostra w białej sukni, nie żyła. This is the end of this odcinek. Finał zaskakujący, ale ogólnie napisane tego odcinka. Myślę, że tutaj Alice musimy powiedzieć, że na plus, bo bardzo, no historia wydaje się taka wciągająca. W sensie wydaje mi się, że będzie się to rozkręcać. W porównaniu, nie, nie hejtuję, wiem, że są fajni Sekrety Niebios dwa, ale No tam ten drugi sezon Zakon Oporu, no trochę to kulało fabuła momentami. Team Sekretnie bez jeden na zawsze. Ale tutaj widać, że jeśli chodzi o, o tematykę, jakby o, o dynamiczność postaci i o to, jak to wszystko tutaj się na razie rozgrywa. Wiem, że dopiero już pierwszy odcinek, ale jak na razie ciekawie, naprawdę. Dziękujemy za ocenę. No i generalnie, co nam się udało tutaj zdobyć? Mamy dwa punkty jawy, trzy więzi, sześć punktów współczucia. Dziękuję Wam za oglądanie. To koniec odcinka. Papatki, kocham Was i widzimy się w kolejnych seriach na moim kanale.